Siemanko, z tej strony Eryk Play Games. Dzisiaj ze mną jest Bumber XD1, przywitaj się. Dzisiaj zaprezentujemy między sobą klepę. Jaki ja jestem dobry, jaki on jest cienki. Zasad jest kilka. Nie uciekamy w wodę. Jak ktoś jest w wodzie, czekamy, aż wejdzie na ląd. Dopiero wtedy się bijemy. Nie używamy złotych jabłek, koksów, no i enderpereł i łuków. What? Aha. Dziękujemy. Dziękujemy właścicielowi serwera, więc my zrobimy cięcie i wbijamy na serwer. Okej, ziomeczki, jesteśmy po krótkim cięciu. My się zalogowaliśmy. No i co? Krótkie cięcie. Puszczę jakąś fajną muzyczkę i będziecie mieli całą klepę. Więc widzimy się po cięciu.
What the fuck is this shit?
Garbage. Whoever said yes should be fired.
Sounds like a Zomboy ripoff.
Bear Grylls? I'd rather drink my own piss.
Fuck Bear Grylls.